Halo, halo, widzę, witam bardzo serdecznie z tej strony Zakrzaky. Mamy dzisiaj dwudziesty trzeci luty, ja wam typowo pokazuję nowy sklep Fortnite, ale jeszcze za tym to przypomnę, że jak oglądacie u mnie sklepy, odcinki, nie wiem, streamy, to możecie zostawić suba, jeżeli tego jeszcze nie robicie, widzę, bo lecimy po siedemdziesiąt tysięcy, a na siedemdziesiąt tysięcy będzie specjal, czyli moje stanowisko, więc kumpel walnij suba i będzie kozak. No i typowo tutaj dodam jeszcze do moich dziesięć osób, które mnie zaprosiły. E, I wiecie, widzę, jak chcecie mieć w znajkach, to wpiszcie kodzik zakrzak, zapraszajcie mnie. E, I tutaj przyjmujemy, słuchajcie, bez problemu. Potem sobie pogram jakieś fajne gierki na streamie, jakiś kreatywny może e, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Dobra, więc tutaj mamy pyk, pyk, chyba jeszcze jedna osoba, w sumie nawet wziąłem chyba <laughs> więcej, e, więc dobra, lecimy do sklepu, widzowie, tutaj dzięki wszystkim wspierającym moim kodem w sklepie zakrzak, wielkie pozdro dla was. No i słuchajcie, to co dzisiaj mamy, to jest nowy skin, nowy zestaw e, itemków, czyli Sica. Jest to oczywiście, e, jak możemy już zobaczyć na pierwszy rzut oka, e, pani z zestawu tego gladiatora za setny level w karnecie bojowym. E, no, jak widzimy, ma dwa style. E, gladiatorka, słuchajcie, gladiatorka e, z taką, <laughs> no, groźną maską, powiem wam szczerze, ale bez maski wygląda też równie groźnie. Ma taką tutaj brew przeciętą, jak widać, w sensie mm, wygoloną, wygoloną brew. E, no, potężne, potężnie, potężne ma mięśnie, takie wiecie, potężne mięśnie, normalnie jak totalny taki koks. E, nie no, fajny skinek, jakby, nie wiem jak dla was, ale mnie się podoba bardzo. No tutaj jakaś siekiera, jakieś strzały, to wiadomo, na arenkę, żeby powalczyć. Jest ładny ten skin, naprawdę jest ładny, moim zdaniem taka ósemeczka, jak miałbym oceniać. Idąc dalej, błogosławieństwo areny, słuchajcie, no kilof duży, aczkolwiek ładny i z fajnym efektem uderzenia, sami zobaczcie. Taki fioletowy dym z niego leci, fioletowy dym, pył, czy ogień, coś w tym stylu, takie pomieszane. E, tutaj ma diament na środku i takie dwa lwy, czy pumy, coś w tym stylu. No, bardzo ładny. E, mamy również Cerbera. E, Cerber, Cerber, Cerber. Czy Cerber to nie był przypadkiem... Dobra, nie chcę palnąć głupoty, widzowie, bo to będzie lipa. E, no mamy tutaj Cerbera. Czekajcie, Cerber to był ten z e, mitologii, co bronił bram Hadesu? Kurde, widzowie, jak źle mówię, to proszę napiszcie mi w komentarzu, bo wiecie, yy, mogę się mylić oczywiście, ale mamy tutaj takiego właśnie Cerbera, czyli trójgłowego psa. Idąc dalej, słuchajcie, Czerwony Rycerz wrócił do sklepu. Yy, no, powiem wam, że dawno go nie widziałem, a jest on mega zarąbistym skinkiem, szczególnie ta jego tarcza, bo... No jak wiecie, no tarcze nie są łatwe do zdobycia w Fortnite, szczególnie ta czarna i tak dalej, ale no tutaj możemy sobie kupić czerwoną z czerwonym rycerzem, to jest mega fajne. Mamy karmazynowy kilof również, czyli jego po prostu taki kilof. <laughs> Widzę, że dzisiaj jakaś rybna impreza, bo tutaj mamy również wojownika teriyaki, jest z glutkami na plecach, czyli moja muzyka z lobby ukochana. On ma trzy style, taki brudny na twarzy, oczyszczony No i taki, nie wiem, noktowizor jakiś, jakaś latarka, jakaś przybliżarka, coś w tym stylu. Mega spoko. Mamy też sos teriyaki. Sos teriyaki to ja widzę, jadłem kurczaka z sosem teriyaki niedawno. Możecie sobie obczaić, co to jest za sos. To taki, taka chińszczyzna, taka, no smaczne, takie chińskie żarcie, bardzo dobre. E, również mamy cieplarniaka, no tutaj pomidorek taki zmasakrowany, co tu dużo mówić. E, no mnie się nie podoba osobiście ten skin, tak samo jak ten burger, takie... No nie wiem, no nie mój styl takie popsute. Ja wolę skiny jak są ładne, fajnie dopracowane. Znaczy te też są dopracowane, no ale takie wiecie, no, no, no takie zajechane, nie? E, tutaj taka packa, cyk. Mamy również Shoguna, jeden z większych skinów w grze chyba, za dwa tysiące. Ciekawy. E, Łuna powróciła, ej, ona była niedawno. Tutaj mamy taką jakby, nie wiem, świecącą. Tutaj jest taka zwykła, mega fajny skinek. E, nowa skórka do broni, serdeczny serducha. No myślę, że troszkę tutaj spóźnione na Halloween, ale to, to maliny w tym pływają? Ej, widzę, to maliny w tym pływają. No, napiszcie, jaki jest wasz ulubiony owoc. Będę przypinał serduszka, jak dotrwaliście do tego momentu. Mój malina właśnie pływająca w tej skórce. E, mamy strażniczkę zwiadu, pełny przechył. To jest w ogóle emotka, która została dodana po tym, jak Amerykanie najechali na Area pięćdziesiąt jeden czy coś takiego. I jakiś gościu na kamerze yy, wtedy właśnie operatora tak przebiegł. No i to tak odbiło się w mediach, że tak powiem, fajnie. Podnosimy dach, mamy za dwieście. Oczywiście zestaw Street Fighterów, którzy dalej są w sklepie. Flash, który dalej jest w sklepie, Flash Flash. Ekipaka, w ogóle widzę, nowa ekipaka jest zapowiedziana. No już za tydzień możemy ją kupić, nie? Bo od pierwszego marca. No i co? Jak coś kupujecie, możecie użyć mojego kodu ZAKRZAK, zostawcie suba, łapkę w górę, wpadajcie na Discorda, na Insta, linki w opisie. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, widzimy się później na streamie, oczywiście po szkole, widzowie. I co? Miłego dzionka, jak to oglądacie, trzymajcie się, dzięki za oglądanie, elo elo, piąteczka, cześć, cześć, siemanko.